W dzisiejszym wideoinformatorze relacje z weekendowych imprez, piątkowa watra poetycka, sobotni koncert Pamiętajmy o Ryśku i niedzielne biegi uliczne Lubańskie Biegowisko. Watra to słowo pochodzenia rumuńskiego, które oznacza duże ognisko. Od dziewięciu lat to także nazwa cyklicznej imprezy organizowanej przez grupę literacką Nurt działającą przy Miejskim Domu Kultury w Lubaniu. Od lat watry mają niepowtarzalną atmosferę dzięki urokowi poezji odczytywanej w plenerze nurtowiczom i przyjeżdżającym do nich przyjaciołom. Tradycją tych spotkań jest dzielenie się swoją twórczością, inspirujące rozmowy i dobra muzyka. W tym roku Nurt zaprosił gości z Jeleniej Góry, poetkę Małgorzatę Kowzan i zespół Bądź Ciszą, który wykonuje jej utwory w muzycznej aranżacji.
Jak płynąć w radości strumieniu, jak dostrzec nurt rześki i jasny. Jak stać się radosnym promieniem, co z duszy wychodzi mej własnej. Jak płynąć.
W sobotę trzynastego września na lubańskim rynku rozbrzmiewały dobrze znane przeboje Ryszarda Riedla, wokalisty legendarnej grupy Dżem. Dwudziestą rocznicę jego śmierci postanowiło upamiętnić Stowarzyszenie Inicjart z Leśnej, które zorganizowało serię koncertów Pamiętajmy o Ryśku. Lubański koncert odbywał się na rynku. Na rozgrzewkę wystąpiła grupa Za Kratą z Lwówka Śląskiego, która zaprezentowała utwory własnego autorstwa oraz covery polskich wykonawców, kończąc najlepiej znaną piosenką z repertuaru Ryśka. W trakcie całego wydarzenia odbyła się kolejna akcja, podczas której były zbierane pieniądze na leczenie Kamila Nowosielskiego. Na scenie przeczytano list od jego brata Daniela.
Udar mózgu. W ostatniej chwili zdecydowaliśmy się na wyjazd do kliniki w Houston, gdzie Kamil przebywa od sierpnia dwa tysiące trzynastego roku po dziś dzień. Jego guz zmniejszył się o pięćdziesiąt procent, a niezależne badania wykazały, że jego złośliwość również zmalała z trzeciego do drugiego stopnia.
Wszystkie ciasta ze stołu Stowarzyszenia Inicjart rozeszły się bardzo szybko. Przeprowadzona została także aukcja.
dwieście złotych po raz. Jest dwieście pięćdziesiąt, super, jest dwieście pięćdziesiąt, panie dają dwieście pięćdziesiąt.
W sumie zebrano prawie dwa tysiące osiemset złotych. Następnie scenę opanowali artyści z Leśnej, czyli zespół J G L, który przedstawił covery grupy Dżem i zaprezentował dwa autorskie utwory z nagranego singla. Po koncercie odbył się przygotowany przez Miejski Dom Kultury pokaz archiwalnych nagrań z koncertu Ryśka Riedla.
Był jednym z niewielu skazanych na blues. Ten Dodawał mu sił.
Na miejsca. Start.
W niedzielę czternastego września ponad sto trzydzieści lubanian i lubanianek pobiegło po zdrowie podczas lubańskiego biegowiska. Dzieci, młodzież, a także dorośli swoje siły sprawdzali na różnych dystansach w siedmiu kategoriach, dwóch dla dzieci i młodzieży i czterech dla osób dorosłych. Osobną kategorię stanowiły rodziny. Trasy wiodły ulicami Lubania. Najdłuższy dystans to aż cztery okrążenia wokół centrum miasta, czyli sześć kilometrów. Wspaniałą atmosferę tworzyli licznie przybyli kibice, dopingujący zarówno swoich, jak i wszystkich zawodników, niezależnie od tego, na której pozycji przybiegli. Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale, zaś zwycięzcy dodatkowo odznaczenia, puchary oraz lubańskie upominki. Impreza została zorganizowana przez miasto Lubań, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Lubaniu, Klub Sportowy Samuraj i Łużyckie Centrum Rozwoju.